Stand by me, so darling, darling, stand by me. Whoa, whoa, stand by me. Please stand, stand by me, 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 stand by me. By
Jak wspomniałem, jedyna hawajska piosenka, choć też pewnie nie do końca, którą napisaliśmy niegdyś. Eee, szybko, wolno? My tam generalnie jak szafa grająca.
Wydaje mi się, że, że generalnie jakby nazwa miejsca, w którym gramy, zobowiązuje, więc zmienimy radykalnie program. Mieliśmy grać same biesiadne piosenki polskie, ale w tej sytuacji pójdziemy bardziej w muzykę gitarową, gdyż byliśmy tutaj na warsztatach. Słuchajcie, szacunek dla wszystkich, którzy byli, wszystkich, którzy byli, naprawdę.
Ogromne, ogromne naprawdę, wow.
Trochę nas to krępuje mieć takie duże gitary, nie? Ale
Kiedyś e, odwiedziliśmy na trasie koncertowej w New Jersey e, taki hotelik, pod tym hotelikiem taki przyuliczny bar. Siedziało tam kilku kolesi, my tam z ukulelami, tam plum, plum, plum. Oni, ej, ej, i hej, hej, i tam słuchajcie, napiszcie coś na ukulele, coś może zaimprowizujcie. No i poszło, no i tak poszło.
potem skubańcy to nagrali. One, two, three, four. Slash.
Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home.
Guns N' Roses. Najbardziej znana kapela country w Stanach. Three, four!
Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home.
Come on, Axel!
Just as you live in another street, I'm a hot case that's too to be damn your charity case. So I'm something go eat. I tell you at another time, take me to the end of line. Rags to riches, or so they say, rather Keep pushing for the fortune and fame, you know it's all the government when it's just a game. You treat it like a capital crime. Everybody's doing the time.
Come on! Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home.
Alabama.
Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home.
Stop in the chair of the city gas chamber. Why I'm here, I can quite remember. The sunshine on the house is hot on the spirit. I think I had another cigarette, but I can't see. Captain America's been torn apart now. He's got just with a broken heart. He said, turn me around, take me back to the start. I must be losing my mind.
Are you blind?
Seen it all a million times.
Sądzę.
Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home.
Tak, macie ręce.
Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. I want you, please take me home.
Wątek polski!
Hej, w chałupie są. Hej, w chałupie są. Hej, w chałupie są. Hej, w chałupie są. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls so pretty. I want you, please take me home. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls so pretty. I want you, please take me home.
Tutaj e, siedzieliśmy sobie z boczku, były naprawdę fantastyczne, tutaj chylę czoła, bo fantastyczne e, warsztaty gitarowe. E, e, I padło takie zdanie, że e, niegdyś e, wielki artysta James Brown powiedział, że typu gitarzysta albo ktoś inny, albo w ogóle muzyk tak naprawdę nie powinien grać tylko na jednym instrumencie, tylko najlepiej tak no, powinien grać jeszcze na czymś, na czymś, na czymś. Tak naprawdę każdy gitarzysta powinien grać na...
Ukulele. Każdy człowiek powinien grać na ukulele, ludzie, naprawdę. To jest piękny instrument. Nie trzeba umieć grać, co słychać.
Jedyny kłopot to się strasznie, słuchajcie, bo my siejemy taki, taki ferment trochę w, wśród polskiej publiczności.
I mamy takie hasło: ukulele w każdym domu. Jedyny kłopot z ukulele polega na tym, że mieści się do damskiej torebki i bardzo często się rozstraja, zwłaszcza na, na scenie, bo to bardzo, bardzo delikatny instrument. Ale o instrumencie za chwilę Marek, jak będziemy naprawdę się stroić.
Dla, dlatego my czasami te głowy w dół i tak tutaj sobie coś grzebiemy. Nie, że się wstydzimy, tylko nie chcemy, żeby było aż tak, tak źle.
Źle.
<laughs> Dlatego się będziemy stroić co jakiś czas. Właśnie Marek, to jest Marek, to są brawa w tym momencie zawsze. Ale nie teraz, bo teraz się postroiliśmy, a będziemy Marka właśnie wywoływać w takich dłuższych przerwach, żeby on się nagadał, wtedy będziemy się stroić, a teraz zagramy piosenkę związaną z Markiem właśnie, yy, gdyż jest to historia jego nieszczęśliwej miłości. Dziewczyna z Australii pochodziła. Teraz udowodnimy, udowodnimy wam, że gramy czterdzieści trzy lata.
Śliczna kangurzyca. Śliczne kangurzątko, naprawdę. Jeszcze boli, jeszcze boli.
Tę piosenkę napisał dawno temu. Aktualna. Fajna?
Everybody's doing a brand new dance now.
Come on, baby, do the locomotion.
I know you get to like it if you give me the chance now.
Come on, baby, do the locomotion.
My little baby sister can do it with his. It's easier than learning your A B Cs. So come on, come on, do the locomotion with me. You've gotta swing your hips now. Come on, baby. Jump up, jump up.
Jump back.
Well, I think you got that now.
Wow, wow.
Now that you can do it, let's make a change now.
Come on, baby, do the locomotion.
Ah, checka, checka motion like a railway train now.
Znacie przecież te chórki.
Come on, baby, do the locomotion.
Do it nice and easy now, you don't lose control. A little bit of rhythm and lot of soul. So come on, come on, do the locomotion with me.
Mamy parkiecik, można sobie potańczyć troszeczkę. Taka wywineczka. Nie? Zaczynacie się tak lekko kiwać już. Dobra, śpiewamy.
Wsiądź do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet. Come on, come on,
Do the locomotion with me.
To jest taki moment. To, to do akustyka. Panie akustyku, tam z lewej, naszej lewej, nas nie słyszą.
A to szef.
Może paczka jest nieprzypięta. Słuchajcie, teraz są tak zwane, yy, tak zwane ćwiczenia ruchowe, proszę bardzo.
Teraz jest.
Zakładamy czapeczki wszyscy.
Ale śmiało.
Ci, co mają piwo, uważają, żeby się nie polać, tak?
Można wyżej, śmiało, ale wszyscy.
Z myślą o rękach azjatyckich, a obiektywy teraz w drugą stronę, kochani.
Ale zakładają. Śmiało, śmiało. Słuchajcie, chińska czapeczka to nie cyrk.
Ci najmłodsi, co siedzą również.
Wiecie, kto ma najszybszą kolej, kto ma najdłuższą kolej.
I fotoreporterów prosimy tutaj na scenę teraz.
Tak, bo stąd lepiej widać, to nie chodzi o nas.
Chodźcie, chodźcie, chodź, chodźcie, chodź, chodź, chodź.
Chodźcie, śmiało.